Mamy ogromną przyjemność gościć reprezentację Polski w piłce nożnej na Stadionie Miejskim w Gdyni. I co prawda jest to tylko trening, ale Gdynia organizacyjnie jest zawsze gotowa, aby przyjąć najważniejszą piłkarską drużynę w Polsce. W poprzednich latach odbywały się tu imprezy rangi mistrzowskiej, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata i obiekt spełniał najwyższe wymagania stawiane przez FIFA i UEFA. I tak jest również tym razem. Sztab trenerski i zawodnicy otrzymali obiekt do dyspozycji pełnej, w pełni wyposażony i gotowy na to, aby przygotować się do niedzielnego meczu z Włochami.
W czasach triumfu reprezentacji Kazimierza Górskiego mieliśmy rzeczywiście świetnych napastników. Byli to między innymi Andrzej Szarmach, Grzegorz Lato, trochę wcześniej Włodzimierz Lubański. Ja myślę, że chyba najbliższy Robert Lewandowski byłby temu ostatniemu, który był tak zarówno skutecznym piłkarzem, jak i bardzo eleganckim, poruszającym się po boisku z gracją i, i, i świetnie technicznie.
Coś niesamowitego móc pojechać na reprezentację, móc zagrać. Chwila, kiedy na boisku słuchasz hymnu narodowego, to jest coś bardzo wzruszającego i takiego, co zostanie ze mną do końca życia. I mogę wspominać ten czas, króciutki czas, ale mogę go wspominać tylko w samych superlatywach, zarówno jako doświadczenie piłkarskie, jako spełnienie marzeń, ale też to, jak przyjęli mnie ci wielcy piłkarze, bo, bo ja tak zostałem przyjęty wtedy, pamiętam, na reprezentacji przez piłkarzy grających w topowych klubach, będącymi, wydawałoby się, ludźmi z wielkim ego, a jednak okazali się naprawdę super kumplami i, i, i to też jest takie wspomnienie bardzo miłe, które nie zapomnę i, i poprzez które również jeszcze z większą sympatią trzymam zawsze kciuki za reprezentację Polski.